Witajcie, witajcie, moi przyjacieli. Ja właśnie idę na, do, do kościoła na zbiórkę. Ludzie mają moje cztery kanały. Kuba Serówka Piła, Kuba Serówka Piła, Kuba Serówka Stargard, Kuba Serówka Stargard. Ludzie kanały. Subskrybujcie, dajcie lajki, komentarze. Kurwa, to, oby mój kanał się rozrastał. No, transmisję z wami. Słuchajcie, jestem, bo to powiedzieć. Mieć ciężko, wiecie jak to jest. Mieć żałobę, tak? Po mieć bliskie osoby. Wiecie jak to jest. Tak? Ja się w przystanku. W przystanku. Dobry! No. No, trzymajcie się, hej.